Czas naświetlania to jeden z fundamentalnych aspektów fotografii, który wpływa na ekspozycję naszego zdjęcia. Odpowiedni dobór tego parametru ma ogromny wpływ na to, jak będzie wyglądać nasza fotografia. Cześć! Witam Was w pierwszym odcinku Szkoły Fotografii i dzisiaj pogadamy sobie o właśnie czasie naświetlania. Czas naświetlania to jeden z trzech głównych parametrów, które wpływają na poziom naświetlenia naszego zdjęcia, a prościej mówiąc na jego jasność. Pod względem ważności stoi on na równi z przysłoną i czułością I S O. To właśnie te trzy parametry kontrolują ekspozycję i możemy nimi manewrować w celu uzyskania dobrze naświetlonej fotografii. Zmiany tych parametrów diametralnie wpływają też na inne aspekty, nie tylko na same naświetlenie, ale również na to, jak będzie wyglądać nasza fotografia. W tym filmie zajmiemy się tylko i wyłącznie czasem naświetlania, o pozostałych dwóch parametrach porozmawiamy sobie w kolejnych odcinkach. Czas naświetlania, jak sama nazwa mówi, jest to czas, jak długo w uproszczeniu robione jest zdjęcie. Jeszcze za czasów aparatów analogowych był to czas, jak długo film światłoczuły poddawany był ekspozycji na światło. W aparatach cyfrowych, bezlusterkowcach czy lustrzankach cyfrowych nie mamy już filmu, tylko matrycę, która posiada światłoczułe diody i to właśnie one rejestrują światło przez obiektyw aparatu. W większości aparatów przed matrycą znajduje się migawka. To takie mechaniczne urządzenie, które posiada cieniutkie metalowe blaszki zwane kurtynami. Ich zadanie to blokowanie dopływu światła. Kurtyny są dwie. Pierwsza z nich opada i odsłania matrycę w momencie, jak rozpoczynamy naświetlać zdjęcie, a po określonej chwili opada druga, która ją zasłania i kończy wykonywanie zdjęcia. I to właśnie ta chwila to jest nasz czas naświetlania. Czasem naświetlania możemy sterować. W większości aparatów znajdziemy tą funkcję pod którymś z kółek nastaw, przednim albo tylnym. W aparatach Fuji z kolei znajdziemy ta-, takie nawet fikuśne pokrętło z nadrukowanymi wartościami tego czasu. Generalnie przyjęte jest, że wartość czasu naświetlania podaje się w sekundach lub w jej częściach sekundy. Te części sekundy podaje się w ułamkach. Na przykład dla połowy sekundy będzie to jedna druga, dla ćwierci jedna czwarta, idąc dalej jedna ósma, jedna piętnasta, trzydziesta i jedna sześćdziesiąta. Aż dojdziemy do jednej czterotysięcznej, a w niektórych aparatach nawet do jednej ośmiotysięcznej. Ułamki oczywiście nie wyglądają za dobrze, dlatego też uproszczono ten zapis i na ekranie lub wizjerze zwyczajnie nie zobaczymy tego jeden przez, tylko dolną część tego ułamka. Na przykład dla czasu jedna dwusetna zobaczymy po prostu dwieście. Natomiast żeby odróżnić dla przykładu jedną dziesiątą sekundy od dziesięciu sekund naświetlania, dopisuje się wtedy taki apostrof, żeby wiadomo było, że to już czas podany w całych sekundach. Uproszczenie to zrobiono, żeby ułatwić zapis i oszczędzić miejsce. Dodatkowo to właśnie zazwyczaj w ciągu dnia fotografuje się na krótszych czasach rzędu jedna dwusetna, czterysetna czy ośmiotysięczna. No jak tak sobie mówimy, to można zauważyć, że ta jedna ośmiotysięczna to bardzo krótki czas. Dlatego też migawka w aparacie to prawdziwy majstersztyk. Jest bardzo szybka i bardzo precyzyjna. Gdy czas naświetlania jest odpowiednio krótki, to druga kurtyna migawki zaczyna opadać, czyli kończyć naświetlanie jeszcze w tym samym momencie, jak pierwsza nie skończyła opadania. Światło na matrycę wpada przed, wtedy przez taką małą szczelinę, Dlatego właśnie też ta migawka nosi nazwę migawki szczelinowej. Zamontowana jest ona w większości aparatów, ale zdarzają się też takie, które mają migawkę centralną. Budową przypomina ona przysłonę w obiektywie, o której będzie w kolejnym odcinku. Istnieje też migawka elektroniczna. Można ją włączyć z poziomu menu aparatu. Polega na tym, że aparat po prostu przez określony czas odczytuje sygnał z matrycy. Nie ma tu żadnego mechanicznego urządzenia, które coś zasłania i odsłania. Wszystko realizuje oprogramowanie aparatu. Migawka elektroniczna pozwala osiągnąć jeszcze bardziej absurdalne czasy naświetlania rzędu nawet jedna trzydziesta dwutysięczna sekundy. Jednak migawka elektroniczna może czasem powodować niechciane artefakty przy fotografowaniu w sztucznym oświetleniu. Zachęcam do poczytania sobie o tym, dlaczego tak się dzieje. I tutaj ciekawostka. Taki Panasonic S dziewięć pozbawiony jest migawki mechanicznej całkowicie. W tym konkretnym modelu zrezygnowano z migawki mechanicznej pewnie z uwagi na to, że aparat, że to jest to aparat dedykowany do filmowania. Natomiast wracając do samego czasu. Im dłuższe czasy naświetlania ustawimy, tym jaśniejsze zdjęcia dostaniemy. Oczywiście zakładając, że nie zmieniamy przy tym dwóch pozostałych parametrów, czyli przysłony i czułości I S O. Fotografując na krótkich czasach, zamrażamy ruch. Im krótszy czas, tym szybszy ruch możemy zamrozić. Dla przykładu, jeśli mamy scenę, na której ludzie, którzy nie wykonują gwałtownych ruchów, to czas rzędu jedna dwusetna, jedna setna powinien wystarczyć. Natomiast tańczący ludzie to już na przykład jedna pięćsetna, albo nawet i krócej. Z kolei jeśli chcielibyśmy fotografować bolid Formuły pierwszej, no to ja bym próbował gdzieś na czasie jedna dwutysięczna albo nawet i krótszym. Przykład. Oto wentylator. Poza samym ruchem łopat wentylator oscyluje. Na czasie jedna dwusetna sekundy nie jesteśmy w stanie dostrzec łopat wentylatora, są rozmyte. No ale już na czasie jedna ośmiotysięczna sekundy widzimy dokładnie łopaty wentylatora. Natomiast na czasie jednej seku-, jedna sekunda widać już, że wentylator się obraca, widać jego rozmycie. W tym przykładzie pozostałe parametry ekspozycji, przysłona i czas zostały dostosowane do tego, żeby zdjęcie było poprawnie naświetlone. O tym, jak jeden parametr wpływa na drugi, dowiecie się oglądając kolejne filmy. Długie czasy naświetlania przydadzą nam się, kiedy światła na zewnątrz jest mało. Gdy słońce chowa się za horyzontem, na świat wychodzi inne licho, z którym fotografowie muszą sobie jakoś radzić. Mianowicie od pewnego momentu, gdy czas naświetlania jest już odpowiednio długi, to nie jesteśmy w stanie utrzymać aparatów bez ruchu odpowiednio długo i zdjęcie po prostu jest poruszone. Generalnie jest taka zasada, która w większości przypadków działa, ale też nie zawsze, że najdłuższy czas, jaki jesteśmy w stanie utrzymać fotografując z ręki, bez stabilizacji, to jeden przez ogniskową obiektywu. Czyli dla przykładu, jeśli fotografuję obiektywem trzydzieści pięć milimetrów, to najkrótszy czas z ręki to właśnie jedna trzydziesta piąta sekundy. Sposoby na walkę z poruszonym zdjęciem są dwa. Możemy aparat postawić sobie na przykład na statywie albo czymkolwiek innym.
Do tego, czy warto mieć statyw, jeszcze dojdziemy. Zapewni on stałe podparcie i unieruchomi nasz aparat w trakcie naświetlania. Z kolei drugim sposobem jest stabilizacja obrazu, optyczna lub cyfrowa. Ta pierwsza, optyczna, zazwyczaj jest stabilizacją mechaniczną. Stabilizowana może być matryca aparatu lub układ soczewek, albo nawet sama soczewka w obiektywie. Z kolei cyfrowa to właśnie oprogramowanie, które na bieżąco wycina stabilny obrazek z kadru kosztem rozdzielczości. Korzystając ze stabilizacji optycznej nie tracimy nic. No może poza wagą, bo zawsze to sprawia, że aparat jest delikatnie cięższy. Natomiast ogólnie rzecz biorąc, stabilizacja matrycy to super sprawa. Jeśli miałbym na przykład wybrać, czy kupić aparat ze stabilizacją matrycy lub bez, to bez dwóch zdań wybieram ten ze stabilizacją. Taki aparat po prostu pozwala na więcej. Natomiast jeśli mamy już statyw, to na bardzo długich czasach naświetlania możemy na przykład sfotografować gwieździste niebo. Żeby wykonać na przykład takie zdjęcie, to będzie nam do tego potrzebne około piętnaście albo i nawet dwadzieścia sekund naświetlania. Z tego samego powodu nie jesteśmy w stanie zobaczyć gwiazd na zdjęciach z powierzchni Księżyca z misji Apollo. Astronauci fotografują tam na krótkich czasach naświetlania, tak aby osoby, jak i same zdjęcia były nieporuszone. Gwiazdy zazwyczaj dają zbyt mało światła, żeby mogły zostać zarejestrowane, naświetlone na takich krótkich czasach. Krótkie podsumowanie. Czas naświetlania odpowiada za to, jak naświetlone albo jak jasne będzie nasze zdjęcie. Jego wartość jest mocno związana z tym, czy ruch na zdjęciu będzie zamrożony. Za realizację czasu odpowiada migawka szczelinowa w aparacie, ale nie zawsze, która odsłania i zasłania matrycę. Im krótszy czas naświetlania, tym łatwiej będzie nam taki czas utrzymać. Czyli nie poruszyć zdjęciem i w dodatku ludzie i inne ruchome rzeczy zostaną w tym ruchu zatrzymane. Dłuższe czasy pozwolą nam fotografować w ciemniejszych miejscach, w zacienionym mieszkaniu albo na dworze w nocy, czy też na przykład gwieździste niebo. Tyle na dzisiaj. Trzymajcie się, widzimy się w kolejnym filmie, w którym opowiadamy sobie o przysłonie. Na razie.